Dzień dobry, jestem Bohumil Pánik, wcześniej trenowałem też w Polsce i zapraszam na raport Zebrra T V.
Witamy w kolejnym raporcie piłkarskim telewizji Zebrra. Tym razem przeanalizowaliśmy mecz Radomiaka Radom ze Stalą Stalowa Wola. Oprócz tego byliśmy na meczach w czwartej lidze pomiędzy Oskarem Przysucha a Bronią Radom oraz Prochu Pionki i Energią Kozienice. Oprócz tego wywiady z trenerami i piłkarzami. Zapraszamy! W sobotę Radomiak rozegrał swój drugi ligowy mecz. Tym razem Zieloni na wyjeździe zmierzyli się ze Stalą Stalowa Wola. Radomiak próbował zaskoczyć gości akcjami prowadzonymi lewą stroną boiska. Jednak pierwszy groźny strzał w szóstej minucie oddał zawodnik Stali. Na posterunku był Adrian Szady. Cztery minuty później to Radomiak mógł zaskoczyć gospodarzy. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego piłkę głową uderzył Piotr Gurzęda, a strzał z trudem obronił bramkarz Stali. W osiemnastej minucie Radomiak wyprowadził imponującą kontrę. Zablokowany strzał, rajd Leandro, ogranie dwóch obrońców, strzał, rykoszet i piłka w bramce. Stal zero, Radomiak jeden. Stal próbowała odpowiedzieć w dwudziestej czwartej minucie, ale ten strzał przyleciał nad bramką strzeżoną przez Adriana Szadego. Stal atakowała, ale Radomiak mądrze się bronił, w tym również przy stałych fragmentach gry dla rywala. Do końca pierwszej połowy wynik nie uległ zmianie. Natomiast w drugiej połowie Stalówka podkręciła tempo. Ten strzał z czterdziestej dziewiątej minuty obronił Adrian Szady. W sześćdziesiątej czwartej minucie piłka tylko o centymetry minęła bramkę Radomiaka. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie kolejną fantastyczną paradą popisał się Adrian Szady. I kiedy wydawało się, że to Stal jest bliżej strzelenia bramki, w osiemdziesiątej minucie Radomiak przeprowadził doskonałą akcję lewą stroną boiska. Kamil Cupriak wyłożył piłkę do Macieja Filipowicza, a młody zawodnik Zielonych wpakował piłkę do siatki. Stal Stalowa Wola, Radomiak Radom zero do dwóch. W dziewięćdziesiątej minucie nieszczęśliwie piłkę ręką w polu karnym zagrał Karol Kucharski, a sędzia wskazał na jedenasty metr. Karnego obronił Adrian Szady, ale sędzia ukarał go żółtą kartką i nakazał powtórzenie jedenastki. A wszystko dlatego, że zdaniem arbitra bramkarz Zielonych za wcześnie wyszedł z bramki. Za drugim razem Adrian Gębalski już się nie pomylił i zdobył bramkę kontaktową. Jednak do końca meczu Radomiakowi udało się utrzymać wynik i pierwsze zwycięstwo w nowym sezonie drugiej ligi stało się faktem. A tak sobotni pojedynek podsumowali trenerzy Radomiaka oraz Stali.
Miało być ciężko, było ciężko. Wiedziałem, że to że będzie ciężki mecz, bo e, jako trener e, nasz zespół zna, a, a umie jako, jako ten mecz e, Na, na przeciwnika do, dobrze taktycznie przygotować. <coughs> Tu myślę, że e, wiedziałem, że, że będą takové cztery pięć punktów bardzo ważnych. Co się tyczy naszej defensywy, tak przejście e, Stalu po zdobyciu piłki, bo, bo gra tak cztery jeden, cztery jeden, ale to, to przejście ma bar, bardzo dobre, bardzo mocne. A druga sprawa, tak tam myślę, że jsme měli tak czas od czasu problem. Potom byly to stałe fragmenty gry, było też ciężko, ale tak i jakoś, jako, bo to było w porządku. No a co se týče potem no, no té naší gry, tak byly tam takové okresy, bylo lepiej, bylo gorzej a tam, jak už właśnie miałem takie dobre uczucie po té przerwie dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, tak to byłem bardzo zadowolony, bo jsme ten mecz mieli pod, pod kontrolą utrzymanie piłki. Ale no niestety przyszedł, przyszedł pierwszy błąd stopera, potem jeszcze Adriana, tak potom bylo zbytně nerwowo. Myślę, że ale ty uh, zmiany byly udané a, a jako, no, že ten mecz skončil, no tak jak skončil a máme tři punkty bardzo ważne. Ano.
Sen z powiek spędzała mi tylko e, tak naprawdę umiejętność Radomiaka, bo e, oczywiście e, to był zupełnie inny mecz. E, zagrali z G K S-em Katowice i faktycznie potrafią e, dokonać tej transformacji e, w czasie, w czasie gry, w ustawieniu, e, w umiejętności rozegrania piłki e, w momencie, gdy ją przejmują. E, I właśnie e, powiem szczerze, trenowaliśmy cały tydzień właśnie umiejętne zamykanie tej osi boiska, jeśli chodzi o, o ten moment, gdy, gdy Radomiak dostaje piłkę. Mieliśmy również fazy, gdzie, gdzie wiadomo, ten, ten mecz był pod kontrolą Radomiaka, bo o to nam chodziło, natomiast chcieliśmy właśnie, żeby oni nabrali tej pewności tak naprawdę w takim rozegraniu, żeby w pewnym momencie doszło do takiego rozprężenia, że zdobywamy tą piłkę i, i umiejętnie przechodzimy do, do, do tego kontrataku. No nam oczywiście brakuje takiego zawodnika jak e, chociażby Leandro, który gra niesamowicie e, nieszablonowo, niestandardowo. E, Cóż, my jesteśmy e, tam, gdzie jesteśmy, a Radomiak walczy zupełnie o inne cele i, i to było na pewno widać.
Teraz Radomiaka czeka ciężki tydzień. W środę podopieczni trenera Wernera Liczki zagrają na wyjeździe z G K S Jastrzębie w ramach jednej szesnastej finału Pucharu Polski. Natomiast w niedzielę Zieloni po raz pierwszy w tym sezonie rozegrają ligowy mecz przed własną publicznością. Ich rywalem będzie Puszcza Niepołomice.
A teraz przenosimy się do czwartej ligi. W sobotę w Przysusze miejscowy Oskar zmierzył się z Bronią Radom. Od samego początku spotkania gra była zacięta i nie brakowało ostrych starć. W dwudziestej pierwszej minucie bramkę dla gospodarzy mógł zdobyć Adam Najdzik, ale strzał obronił Paweł Młodziński. W czterdziestej czwartej minucie Broń wykonywała rzut rożny. Do piłki podszedł Arkadiusz Oziewicz. Po dośrodkowaniu piłkę odbił jeden z zawodników Oskara, a następnie futbolówka wpadła do bramki. Oskar Broń zero do jednego. Ekipa z Plant utrzymała jednobramkowe prowadzenie do końca pierwszej połowy. W drugiej części Broń szybko podwyższyła prowadzenie, bowiem w sześćdziesiątej pierwszej minucie bramkę zdobył Arkadiusz Oziewicz. Oskar miał doskonałą szansę na zdobycie gola, jednak strzał z rzutu karnego Jakuba Sapiei obronił Paweł Młodziński.
Nie ma antidotum na rzuty karne, jak to kiedyś legendarny bramkarz polski mówi, są źle strzelone rzuty karne.
W osiemdziesiątej siódmej minucie ponownie na listę strzelców wpisał się Arkadiusz Oziewicz, który wykorzystał niepewne wyjście z bramki Mateusza Awdziewicza. Bramkarz gospodarzy ponownie nie popisał się dwie minuty później. Źle wyszedł z bramki, piłkę przejął Bartłomiej Książek, który wpakował piłkę do pustej bramki. No cóż, grać jak Manuel Neuer wcale nie jest łatwo. Ostatecznie mecz zakończył się zwycięstwem Broni cztery do zera.
Po takim meczu to <laughs> komentarza nie powinno być w ogóle. Wydaje mi się, że duży wpływ na wynik meczu miała czerwona kartka, którą dostaliśmy zaraz na początku drugiej połowy. Natomiast no, nie, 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 niefortunnie stracony gol w czterdziestej trzeciej minucie, bramka samobójcza. No i to już później, jak goniąc w dziesięciu na tym boisku z dobrym zespołem Broni, ciężko było. Natomiast jeszcze można było te losy meczu odwrócić, gdyby wpadł rzut karny przy wyniku dwa zero. No nie strzeliliśmy. <clears throat> A teraz trzeba pogratulować zespołowi Broni. Dobrze grali, mądrze grali przy wyniku jeden zero, przy wyniku dwa zero. A konsekwencja już bramki trzeciej i czwartej, no to już była nasza gra, że chcieliśmy coś zrobić w przodzie i tak się to skończyło.
Byłem rozżalony po pierwszych czterdziestu pięciu minutach i w szatni powiedziałem moim zawodnikom, że w głośnych słowach, że są słabszą drużyną w pierwszej połowie i żądam od nich rehabilitacji. Bardzo się cieszę, że wyciągnęli wnioski, zmieniliśmy trochę styl gry i, i druga połowa przyniosła już efekty, bo przeciwnik, wiadomo, że Oskar pod wodzą takiego trenera jak Bolesław Strzemiński był przygotowany do tego meczu i powiem tak, że dopóki miał siły, to naprawdę był wyrównanym przeciwnikiem dla naszej drużyny.
Sam wynik nie odzwierciedla przebiegu spotkania, bo nie zasłużyliśmy, żeby aż tak wysoko przegrać. Szkoda tej pierwszej bramki samobójczej.
Pod koniec pierwszej połowy mecz mógłby się całkowicie inaczej ułożyć. Trudno. Mm. Przegraliśmy cztery zero, zdajemy sobie z tego sprawę i jest przed nami kolejny mecz. Bierzemy się w garść i będziemy walczyć w następnym meczu o zwycięstwo.
Cały zespół zapracował na te dwie bramki, ja byłem tylko wykonawcą. Oskar postawił bardzo trudne warunki, zwycięstwo cieszy i oby tak dalej.
No właśnie, mam takie wrażenie, że w pierwszej połowie troszeczkę byliście, że tak to określę, spętani, bo w drugiej połowie widać było, że zagraliście wreszcie tą piłkę, którą potraficie wtedy, kiedy objęliście prowadzenie.
No dokładnie, w pierwszej połowie myślę, że jeszcze te nogi po okresie przygotowawczym nie puściły wszystkich chłopaków tak jak trzeba, nie było tej świeżości, nie było tego depnięcia. Trochę czerwona kartka ustawiła ten mecz. Strzeliliśmy na dwa zero, potem przypadkowa ręka, która była lub nie była, karny obroniony, Paweł, gratulacje. No i druga połowa to już całkowita nasza dominacja praktycznie, Oskar nie ma nic do powiedzenia.
Następna kolejka czwartej ligi zostanie rozegrana w środę. Broń u siebie zagra ze Spartą Jazgarzew, natomiast Oskara Przysucha czeka wyjazd na mecz z rezerwami Znicza Pruszków. I zostajemy jeszcze w czwartej lidze. W niedzielę Proch Pionki Beniaminek Ligi zmierzył się z Energią Kozienice. Mecz ustawiła bramka, którą goście zdobyli w czterdziestej minucie. Z rzutu wolnego piłkę w pole karne posłał Bartosz Zawadzki. Bramkarz Prochu Michał Majos wyszedł do podania, ale uprzedził go Daniel Ciupiński, który uderzył piłkę głową i zdobył bramkę dla Energii. W drugiej połowie goście mogli podwyższyć rezultat, ale rzutu karnego nie wykorzystał Eugeniusz Kołodziejczyk. Proch Pionki, Energia Kozienice zero do jednego.
Każda porażka to, to, to wychodzi się na boisko po to, żeby zwyciężać, żeby wygrywać, więc każdy przegrany mecz, no to wiadomo, że jakby wiąże się z tym, że, że to nie był debiut udany, nie był mecz udany w ogóle. Natomiast widać było szczególnie w pierwszej połowie doświadczenie zespołu Energii, ogranie na wyższym szczeblu. My, u nas było widać taką debiutancką tremę, było widać, że, że wyszliśmy za lekko na to spotkanie, tacy, tacy niepewni swoich umiejętności. Dlatego pierwsza połowa zdecydowanie jakby na plus do zespołu z Kozienic. W drugiej połowie troszeczkę te emocje już opadły, zaczęliśmy grać lepiej w piłkę, więcej być w posiadaniu, stwarzać tam jakieś sytuacje. Było jeszcze zbyt mało ich, natomiast, natomiast gdzieś przy odrobinie szczęścia można było się pokusić o to, żeby, żeby ten gol wpadł gdzieś w końcówce, bo były stałe fragmenty gry.
Pierwsza połowa widać było, że drużyna z Kozienic była bardziej ograna od nas, że w czerwcu jeszcze dzieliły nas dwie ligi. Przygotowanie motoryczne. No, w drugiej połowie już było lepiej. No, pierwszy mecz wiadomo, Beniaminkiem jesteśmy, nie załamujemy rąk.
Pod kontrolą mieliśmy cały mecz. Szkoda tego niewykorzystanego karnego, bo, bo byśmy grali na pewno spokojniej, ale mówiąc przy jego meczu, drużyna Prochu, tak jak Tak jak ja to widziałem tam z tyłu, to troszeczkę chyba zjadła ich ta trema czwartoligowa, bo, bo znam tych chłopaków, wiem, że, że troszeczkę na, na, stać ich na lepszą grę, a mówię, dzisiaj tam no, bardzo nam, można powiedzieć, nie, nie, nie zagrozili pod naszą bramką, no z tyłu tam w miarę solidnie, ale też mieliśmy kilka sytuacji, można było wcześniej to rozstrzygnąć. Cieszymy się z trzech punktów, bo takie lokalne derby i mówię, z Beniaminkiem na początek, to ja nie pamiętam, żebym kiedykolwiek, znaczy może nie kiedykolwiek, ale nie pamiętam w ostatnim czasie, żebym wygrał. No. Przypominam sobie taki mecz w Przysusze, gdzie z Kozienicami graliśmy i dostaliśmy piątkę, a, a, a mówię, tu się udało, trzeba się cieszyć.
Kolejnym rywalem Prochu Pionki będzie Żyrardowianka Żyrardów, natomiast Energia Kozienice zmierzy się z Szydłowianką Szydłowiec. I to wszystko w tym wydaniu raportu piłkarskiego. Do zobaczenia.